W najnowszym wydaniu tygodnika wSieci, które w poniedziałek trafi do kiosków, oczywiście bardzo dużo o szafie Kiszczaka, o dokumentach, które potwierdzają, że Lech Wałęsa współpracował ze Służbą Bezpieczeństwa, że brał pieniądze, że donosił na kolegów. To nie jest miła lektura, to jest smutna lektura. Oczywiście dużo o wnioskach, co z tego wynika i dla naszej historii, i dla współczesności, i dlaczego tak wiele osób i środowisk wciąż broni Lecha Wałęsy, dlaczego nie przyjmuje podstawowych faktów do wiadomości. Ale nie tylko o tym. Także obszerny, pierwszy tak poważny, obszerny wywiad z Jackiem Kurskim, prezesem Telewizji Polskiej. Mówi nam, co zastał w telewizji, co chce zmienić, jakie były bolączki, jakie ma recepty, jakie będą nowe programy, dlaczego takie, a nie inne, jak ocenia wiadomości, te odnowione wiadomości. Odpowiada także na pytanie, dlaczego tyle osób musiało odejść, czy rzeczywiście musiały odejść, czyli jaką chce robić telewizję. Ale także bardzo ciekawe, osobiste wątki o tym, jak prezes Telewizji Polskiej z politycznego niebytu wrócił na miejsce, w którym, jak mówi, czuje się szczęśliwy, jak jest, wyciągnął wnioski ze swoich porażek, co było błędem. Ciekawa lektura, naprawdę warto. Zachęcam więc do sięgnięcia po najnowsze wydanie wSieci, w którym oczywiście także Mazurek i Zalewski, słynna rubryka donosząca o tym, co się naprawdę dzieje na mieście. Jak zwykle dużo felietonów, dużo wartościowych publikacji. Polecam, zachęcam, wspierajcie Państwo niezależne media, bo bez nich nie będzie wolnej Polski.